Elo poziomy, ja jestem Marcel i dzisiaj witam Was w kolejnym odcinku z serii Sklep z przedmiotami. A więc co, ja nie przedłużam i przechodzimy do głównej rzeczy, ale przypominam Wam o subskrypcji na moim kanale, polajkowaniu filmików oraz dzwoneczku, no bo no bez dzwonka nie będziecie na bieżąco, a to jest najważniejsza rzecz w sumie. Dobra, to przechodzimy i mamy dzisiaj pana Omena i ja pana Omen, Omena posiadam, ale w innej serii, w sensie stylu, że mam takiego Omena. I jest spoko, podoba mi się. Mm. Mamy tutaj kilof, też bardzo ładny. Mamy nabijacza, spoko. Mamy sokoła. To jest kozacka lotnia, ja wam polecam, chociaż jej nie mam, ale fajna. Mamy tutaj szpony. W sensie, no, mi się nie podobają zbieraki, w sensie w dwóch rękach. No, jak dla mnie średnie są, lepsze są te oryginalne. Mamy Kuno. Mamy Kenny. I to tyle. Dobra. Mamy tutaj panią Zimą Zabójczyni. Bardzo mi się ten skin podoba, naprawdę. Spoko jest, fajne. Mamy ostrze, zbierak. Mamy lotnię też, spoko. Fajnie wygląda. Mamy też pana Śnieżną Stopę i to chyba będzie tyle. Tak, dobra. Mamy tutaj teraz pana z radiem, Kreszowy Komandos, Bombox, Boombox, przepraszam. I szczerze, fajnie jakby to grało. Bo tu pewnie muzyka z tego nie leci, ale spoko by było, naprawdę. Mm, mamy panią bagienną bojowniczkę. Spoko. Mamy muzykę. Mamy taniec. Spoko. Mamy też drugi. I takie coś mamy. Spoko. Dobra. Yy, możecie napisać w komentarzu, który wam się przedmiot najbardziej podoba z dzisiejszego sklepu. A ja będę wam na dzisiaj dziękować. Przypominam o subskrypcji na moim kanale. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Elo!